Dzień dobry Państwu, Paweł Kolenda, menadżer do spraw badań I A B Polska. Chciałem bardzo serdecznie zaprosić na prezentację wyników WebTrack na najbliższej konferencji AdStandard, na której pokażemy po pierwsze, że badane kampanie online, które znalazły się w naszym badaniu, odnotowały znaczne wzrosty wskaźników znajomości zarówno marki, jak i reklam. Po drugie, zaobserwowaliśmy także, że rośnie zaangażowanie oraz wskaźniki kondycji marki w tunelu zakupowym. Oraz po trzecie, że jakość kopii, jakość kreacji ma bardzo duże znaczenie w budowaniu zaangażowania, w budowaniu wizerunku marki i że jednak branża interaktywna cały czas powinna stawiać na kreatywność, na zaangażowanie, na nowe rozwiązania, dlatego że tylko w tym przypadku możemy mówić o efektach dla naszej marki, o efektywności i o zaangażowaniu.